Siemanko, z tej strony Wierzba i witam was <clears throat> znowu w Warz w jeszcze kolejnym odcinku. Jesteśmy teraz zaraz po zabiciu tego typka z poprzedniego odcinka. Nagrywam to oczywiście w częściach, bo nie będę jednego wielkiego kluca, kloca wrzucał w Warz. I ogólnie nie, nie wyjaśniałem wam jeszcze, czemu mnie tak długo nie było. Nie było mnie przez miesiąc, ponieważ, wiecie, musiałem się oswoić trochę ze szkołą. No ale też <laughs> nie będę was robił balona, bo nie chciało mi się też trochę. A teraz mam jeszcze lepszą motywację. Tylko powiem wam tak, napiszcie mi w komentarzach, co byście chcieli oglądać. Mnie głównie smucił, smucił brak aktywności na moim kanale, ponieważ mam trzysta ponad widzów, a łapek w górę pod filmem nie mogę nawet dostać dziesięć, wiecie, więc to jest trochę smutne, ale mniejsza z tym. Mm, zacząłem, to już nie będę kończył, ale chciałbym wiedzieć, co byście chcieli, żebym nagrywał. Czy chcielibyście oglądać na przykład League of Legends? Czy chcielibyście tak jak teraz oglądać dalej Warz? Mogę nawet War Thunder nagrywać, mogę jakieś ściganki też kręcić. Więc mi to nie robi, naprawdę. Ściganki mogę jakiś Need for Speed Most Wanted dwa tysiące dwanaście albo coś. Grid jakieś tam, tele. Oczywiście nie wszystkie ściganki są też na kompa. Tylko ostatnio wam powiem, że lubię grać w ściganki, bo mi się udało pada podłączyć od Playa do peceta. I się fajnie gra. Jak ktoś ma z was PlayStation trzy i adapter Bluetooth do komputera, to można to sparować przez taki program. Się nazywa D S trzy Controller program chyba, coś takiego. Nie pamiętam. Ale mówię wam, fajna sprawa, można sobie bezprzewodowo sparować, można nawet na kablu grać. Ciekawa sprawa, naprawdę. Z Xboxem tak nie zrobicie, bo te pady od Xboxa są chyba na podczerwień. Ale nie mam stuprocentowej pewności, jak to teraz mówię. Miałem Xboxa wcześniej, teraz mam Playa, tak się śmiesznie złożyło. Za Playa nie płaciłem. No, wiesz, za hajs z YouTube'a, nie? <clears throat> Jestem taki hajsiasty, za hajs z YouTube'a se Playa sfundowałem. Jeszcze z Move'em. Czyściuteńko w mieście. Ile osób na serwie? jedenaście. Ja jestem z tym typkiem w grupie i gdzie on w ogóle jest? Jest w Boulder City. No wow. Ładnie. Dobra. Dodajemy wszystkich po kolei do grupy. Może ktoś akceptuje. Konstable. Uuu, jaka ranga. Wszyscy są w grupie? Tylko ja jestem typkiem. Jesteśmy w grupie. Znaczy jesteśmy w naszej. Lol, ładnie. Tam coś stoi. Zombie. Mógł się na przykład w tamtym miejscu ktoś też zrespić, nie? Ja bym mógł od razu polecić i go tam szutnąć w banie.
Tam nic nie ma na tym. Lol, to są liście. Myślałem, że jest barykada tam postawiona, tak wygląda. No ale zwała. <clears throat> Dobra. Lecimy szybciej. Teraz fajnie, że te plecaki, te teddy beary mają trochę więcej slotów. Może tylko trzy sloty, ale trzy rzeczy więcej. Can of soda mi niepotrzebne. Naboje do pistoletu na gwoździe. Nie, bo nie mam pistoletu na gwoździe. Czekajcie, da się jeszcze wejść na to? Tak, da się. Lecę, bo chcę. Na tej górze zawsze się snajperzy kampią. <clears throat> Przynajmniej zazwyczaj. A na tym serwie jest mało osób, to w sumie nie ma kto się kampić nawet dobrze. <laughs> Anyone in Clearview? Hehe. Mój angielski. Anyone here? Może ktoś odpowie? Nie śmiejcie się z mojego zarypistego akcentu, bo ja z Angola miałem trzy. <laughs> Więc wiecie. Dawaj, typek, dawaj. Coś się długo biłem. Gas mask kolejny, no nie. Uuu. Woda. Kolejna pani? Czemu pani od razu krzyczy? Może spotkamy kolejnego typka, fajnie by było. Ale zobaczymy, zależy od szczęścia. Przydałaby się jakaś ciekawa broń. Bo nie powiem, że dziesięć naboi z Krugera to ciężko będzie kogoś zabić. No jedną osobę zabijemy, ale jak będą dwie, to... To ja nie wiem. Szczególnie takie z lekami. O, latarka. Nie, dzięki, nie potrzebuję. Mm-hmm. Coś jest w środku. O. Surfował przez chwilę. Czy ktoś tu gdzieś nie lezie? Mm.
Pum, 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 pum. Uuu, jakiś zombiaczek tu leży, to jest, on śpi? Tak, śpi. Dobra. Jakby go ktoś zabił w tym miejscu, to wiadomo, że ktoś to musiał być. A tak to nikogo nie było. Lol, wszedł do domu. Rzadko kiedy wchodzą. A tutaj grużojad. I kółeczko. Lol, co ja zrobiłem? Ty. Ty, cwelu. Dobra, zabijemy ich jakoś. Tylko coś mnie tutaj bugują trochę. Się wkurwię, zaraz ich upierdolę. No. Dawaj, cwelu. I jesteśmy w punkcie wyjścia. Pięć naboi było, pięć naboi zostało. Hmm. Chociaż nie wiem, co z tymi zębiakami teraz porobili. Będziemy sobie jedzenia może. Będzie healać powoli, bo teraz jest cooldown oczywiście przecież. Zrobili. Czasami jest tak, że bijesz zombie, a one cię biją w tym samym momencie. I zabieracie sobie H P nawzajem. To jest wkurzające. Gdzie jest ten drugi typek? Tutaj. Ja cię. Do Norada się wybiera chyba. Bandaży D X nie będę używał, to na jakąś strzelaninkę czy coś, to są dobre, ale tak to żal mi ich marnować. Rzadko kiedy się znajduje takie dobre coś. Pani za mną idzie. Nie zapraszałem pani do domu. Jakie Jehowy, no, się wpraszają. A zaraz zahaczymy jeszcze o aptekę jeszcze raz. Bo leków nam się teraz mniej robi. Chodź tu, typku. Może wjedziemy na market albo na coś, na garaż. Żeby się ładnie skampić, tak. Czy za mało naboi mamy? Mamy dziewięć naboi w pistolecie i pięć w tym. Plus jeszcze jeden w Mosinie, czyli mamy piętnaście naboi. Malutko. Na skampienie się to jest mało. Jeszcze z trzech oddzielnych broni, no to zanim to przełożył i tak dalej. Ło, ja cię! Łysy z Brothers stał w domku. Ty cwelu. Już mnie wystraszył. Mhm.
Łysy z Brothers, no. Ale bez jaj. Ten jeden zombie akurat wygląda tak perfidnie jak John Sins. Mm, tam jest jeden. Dobra, leczymy się dalej. Jedzenia jeszcze nie będę marnował tego baka M R E, ale byśmy się mogli napić. Dobra, i jeden bandaż może i będziemy mieli pełne życie. Tak, mam pełne. Bo tam dziewięćdziesiąt parę procent, no ale już dalej nie ma co się leczy. No ja uwielbiam. Widzicie? Idzie jakoś rozwalić trzech naraz bez... Czemu noga zasuwa? Bez jakiegoś wielkiego pierdzielenia, ale tamte były dziwne te dwa. Ale i tak muszę się uleczyć. Coś dużo tych leków schodzi. Co to był za dźwięk? Tap, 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 tap. Dobra. Zeskanujemy aptekę, wejdziemy na garaż i tam się logniemy już, bo nie będę wam też wielkich odcinków robił. Z Warzy, bo ileż można. Jakieś leki ciekawe? Tutaj painkillers. Ciach. Hmm. Tutaj w tym pokoju? Antybiotyk. Cholera, co to za dźwięk? Jakiś szeleszczący. Co w sumie to, to też jest dobra kolek, to może sobie przełożymy. No i będziemy szli na garaż albo na duży market. Nikt tu się nie wybiera jak tamten gościu wtedy, w tamtym odcinku? Może jeszcze mały market, bo nie byliśmy w nim trochę. Zahaczymy. Typ, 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 typ. Zbugowany item. Dobra. Nic ciekawego nie ma. Tutaj już dwa na wejściu. Spróbujemy zwabić jednego. Dobra, pojedynczo będą szli.
Dobra. Zaprowadziliśmy jedną postać na garaż i myślę, że to wystarczy. To ja się położę i logamy się. Ja się będę z wami żegnał. No i do następnego odcinka. Siemka.